Podejdzie któryś do mnie? Dzień dobry, Lelis. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Hej, moi drodzy, witam was na moim kanale. <laughs> Po tylu miesiącach, nie wiem ilu miesiącach, ale trochę minęło. I co? Zapytacie, że co to w ogóle za odcinek? No też w sumie nie wiem, jakoś tak mnie naszło, żeby nagrać, bo dawno nic nie nagrywałam, bardzo dawno. I co? I teraz czyszczę Lelona i lecimy, gdzie zaraz zobaczycie. Pewnie po tytule już się domyślacie i będziecie wiedzieć, o co B. Ale no, ogólnie fajnie, cieszę się, tylko jest taka ogólnie pogoda taka średnia. Ona jest taki, no nie, on jest czysty akurat, tylko on w zimę tak się trochę brudzi mocno, ale tak to jest czysty, no dobra, jest okej. Na pewno w porównaniu do Rudego jest czystszy. I co? I będziemy się siodłać. Tu mamy naszą ujeżdżalnię, trochę nam zarosła, ten kto pamięta. Ogólnie jestem ciekawa, czy ktoś w ogóle pamięta stare odcinki. Ciekawa, czy są to jakieś osoby, na pewno na 100% są to jakieś osoby, które pamiętają stare odcinki, bo ostatni odcinek taki gadany to był z ujeżdżalni, nie? Ta tutaj, co ujeżdżalnia była robiona i pamiętam, że wtedy nagrywałam odcinek z tworzenia tej ujeżdżalni i <laughs> no i tam kilka osób oglądało to, także jakieś osoby pojedyncze na pewno będą pamiętać, o co chodzi. I co? Muszę jeszcze tylko wysłodki zalać, od razu sobie wsypiemy trzy miareczki. Jutro trzeba pojechać po wysłodki ogólnie, bo już nam się kończą. Od razu sobie trzy kubeczki zalejemy na wieczór dla chłopaków. I zaraz wam jakieś nowości może poopowiadam tutaj, co się u nas działo przez te miesiące, bo na Instagrama też rzadko dodawałam cokolwiek. Bo jakoś tak powiem wam, że no nie mam tej weny, nie? Teraz jakoś czuję taką energię, taką, wiecie, wakacyjną i w ogóle te wakacyjne odcinki takie fajne zawsze były, pamiętam, kiedyś nagrywałam. I ogólnie czuję taki wakacyjny vibe i postanowiłam nagrać odcinek. Rozpoczęcie wakacji, takie wiecie. Postanowiłam właśnie wam tutaj teraz nagrać taki odcinek wakacyjny, bo Siwy przyjeżdża, siwy! Powiem wam, że nie mogę się już doczekać, jak Korneta już siwym wbije, nie? Naprawdę, powiem wam, że jest tak super zawsze. Normalnie rok temu też był siwy tutaj, w 2023, ale nic wam nie nagrywałam chyba na YouTube, nie pamiętam. Ale na pewno na relacjach, na Instagramie dużo tam się go przewijało i w ogóle tak sobie jeździłyśmy, tutaj sobie stał, zawsze do wieczora siedziałyśmy i po prostu super było. I teraz będzie tak samo, się już po prostu nie mogę, moi drodzy, doczekać, naprawdę powiem wam, że to jest sezon, sezon, sezon! I co? Nic takiego się tutaj nie zmieniło. To mamy belę, siano, słoma. No i ujeżdżalnia tylko nam trochę zarosła. A tak to wszystko po staremu. Nic takiego, moi drodzy, się tutaj nie wydarzyło. Jest Lelon! No i co? Idziemy się siodłać. Wracam do was, jak zaleję wysłodki i osiodłam Lelona i jedziemy w teren! W teren! W drogę, moi drodzy. <laughs> Jedziemy, biorę sobie właśnie Lelona. Wsiądę chyba sobie nawet tutaj, wiecie? Nie wiem, jak on się zachowa w terenie, nie mam pojęcia, bo o Jezus, dawno nie był i no zobaczymy, co to będzie. Tutaj chyba sobie już wsiądę, bo mogłam trochę dalej sobie dopiero w lesie wsiąść, ale tutaj chyba damy radę, co? Pryt. Stój, Lelon! Stój! Powiem wam, że tak mnie boli paznokieć, bo on mi się tak odgiął tutaj i mnie mega boli, haczy, muszę sobie go spiłować. Popręg mamy git i lecymy furą. Dawno nie był w terenie, też ogólnie dawno nie byłam w terenie, dawno nie siedziałam na koniu. Z miesiąc temu może? Zaraz wam powiem, dlaczego tak to wszystko wygląda. Trochę, moi drodzy, muszę was wtajemniczyć, co tutaj się ogólnie dzieje, bo nie jesteście na bieżąco, a musicie być przecież, nie Lelon?
Julka się już z wami pewnie przywitała, ale ja się jeszcze nie witałam, więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku. Jedziemy do Julii. My po prostu, jak to się nazywa? Jestem atrakcją tej wioski. Gdyby nie ja, byłoby tu nudno. Więc zapraszam was. Kurczę. Bezpieczeństwo to podstawa, pamiętajcie, <laughs> jazda w kasku. Nie, lecimy właśnie. W ogóle mam bata takiego fajnego, sklejonego, bo to jest... Nie wiem, co to jest, ale ważne, że działa, nie? To jest najważniejsze. Koń leci, grzywę mu trzeba ogarnąć, ale to już u Julki. Mam piękną nerkę, panterkę, paznokcie, wszystko. Ja jestem koniarą. Robi Julia, ale interesuje mnie tylko to, żeby dojechać w całości, ponieważ mój koń nie chodził miesiąc. <laughs> Na razie żyje. Nie wiesz, co do mnie, kto zna potrzeby twe jak ja, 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 ja. Ty, ty. Kto wkurzy cię jak ja, kto będzie w twoich snach. Masz gorszy dzień, impulsywny cały ty, zakręceni wiecznie my. Kurwa, stawiajcie tam u mnie.
Tu leży mój bat w ogóle. Tutaj. No, także... No spadła mnie. Ja wam powiem, jak to było. Bo chciałam zrobić fajnego birila w galopie. W ogóle łokieć, nie? Cały. Ale chciałam zrobić fajnego... W ogóle jestem bez kasku. Chciałam zrobić fajnego birila i napisać wiatr we włosach, w oczach łzy na liczniku 43. No i 43 było, nie? Podczas mojego upadku chyba. Ale powiem wam, tak mnie boli, nie? Te biodro, że ja nie wiem, nie? Będę miała stłuczone, ale ja po prostu poleciałam, nie? Oczywiście mój koń nie stwierdził, że ucieka, nie? Bo jakby jeszcze uciekał, tak jakbym miała go gonić, to bym się chyba popłakała. Ale no jest dobrze, nie? W miarę git. Jak powiem to jutro, co się stało, to chyba się popłaczę. Ale wiatr we włosach, w oczach łzy, wiatr we włosach, w oczach łzy na liczniku 43, nie? No i jazda.
Mam w ogóle, moi drodzy, dograć tego, że <laughs> jestem już na koniu, nie? Siedzę sobie. Już sobie przyjechałam, nawet kusikiem sobie ruszyliśmy. I co, Kornelia już na mnie czeka i pewnie wam pokazała, co się stało. No tak. No tak. Nie, nie będę tego komentować w żaden sposób. Jestem ciekawa, czy nagrała wam coś z tego momentu. Ale powiem wam, że ogólnie nie komary, tylko muchy mnie gryzą. I mnie trochę to boli. Ale to nic. Jedziemy sobie. Jadę sobie na Lelisie. Powiem wam, że ogólnie w przeciągu tych kilku miesięcy, w sensie od początku roku, może można było powiedzieć, bo ostatni odcinek taki gadany był chyba w styczniu, nie? Coś tak mi się wydaje, albo jeszcze w grudniu, nie pamiętam, chyba w styczniu. Ja wam powiem, moi drodzy, że <laughs> mega dużo rzeczy się wydarzyło i na przykład niedawno, kilka dni temu, mój koń Rudy postanowił ustać mi na nogę i mam ogólnie zmiażdżone tkanki miękkie, tak to chyba się mówi, nie pamiętam. Mam po prostu jakieś tkanki zmiażdżone w stopie lewej, bo to było coś takiego, że go wprowadzałam, a on ogólnie 2 miesiące nie chodzi, bo on nie jest podkuty. Miał ściągnięte podkowy, bo zgubił jakby podkowę. I po prostu ściągnęliśmy mu te podkowy, bo myśleliśmy, że będzie normalnie chodził bez. No ale się okazało, że nie. Ma mega słabe kopyta, tam dostaje witaminy i w ogóle. Ale no powiedzmy, że stan kopyta troszeczkę się polepszył. No. I stan kopyta troszeczkę się polepszył, ale nie jest dobrze, super, hiper, tylko jest po prostu okej. Czekamy na kowalek, nam podkuje go teraz. I no już trudno, będziemy musiał ciągle chodzić z podkowami, po prostu musi dostawać witaminy, trzeba mu smarować te kopyta, żeby po prostu nie było takie kruche. No i dobra. No i on ogólnie nie chodzi te 2 miesiące, czy tam półtora. No i troszeczkę taki się, wiecie, zrobił, szalony, nie? Tu biega, tam biega. No i go przeprowadzam i go strasznie muchy męczą, nie? Ten, kto oglądał kiedyś odcinki i pamięta, no to po prostu Rudy na muchy to jest tragedia, nie? Ja wam powiem, że Wprowadzam go, stoję w tej bramce, wpuszczam go. No i on kopa prawą nogą tylnią w ziemię i po prostu tak wycelował, że wycelował mi w stopę. A ja byłam na boso w klapkach. No i po prostu z całej siły ustał mi na tą lewą nogę i tak przytrzymał to chwilę. Ja tak zaczęłam to wyrywać. Chciałam wyrwać tą nogę, no nie dałam rady. No i tam parę sekund mi stał na niej, aż go w końcu odepchnęłam i wam powiem, że tak mnie to bolało, nie? Po prostu... No ale dobra, mówię, będzie okej. Patrzę, noga zaczyna być sina. Zaczyna być sina, ja mówię, o kurde, żeby nie złamana. No mówię, to już nie ma szans, no to już na pewno nie. Dobra. No i zaczęła być jeszcze bardziej sina i ciężko mi się w ogóle na niej chodziło i po prostu powiem wam, że no średnio, średnio, średnio. Wam, że zaczęło mnie to tak boleć, że no jedziemy tam na chirurgię, nie, czy gdzie my, no po prostu pojechaliśmy do szpitala. Pojechaliśmy do szpitala sprawdzić, co z tą nogą, prześwietlenie. No i na szczęście nic złamanego nie było, tylko są tak zmiażdżone tkanki, te miękkie chyba, że tak mnie to strasznie boli, ale to jest normalne, bo to pół tony po prostu mi dociążyło. Po prostu pół tony ustało mi na nogę, nie? I z całej siły jeszcze dociążył tą nogę, bo czułam to, bo już nieraz mi koń ustał na nogę i po prostu... Znaczy nigdy nie miałam sytuacji, że tylnią nogą mi ustał, nie? Takiego, że on jakby z tych tylnych nóg chciał, jakby on się odbił i pobiegł dalej jeszcze, wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> No i co? No i po prostu taka sytuacja, no mam do teraz silną tą nogę. Powiem wam, że nie boli mnie teraz, jak jeżdżę, no bo też nie robię nic wyczynowego. Czuć było, nie? Że jednak ustał mi na tą nogę i no po prostu mega mnie to bolało. Ale tak to wszystko jest gicio, żyję <laughs> i jedziemy sobie dalej. Wszystko jest dobrze i co? No i jestem właśnie na koniu, jedziemy do Kornelii. Kornelia już tam jest po drugiej stronie, widzę ją. Chyba to jest ona. I co? No i proszę, proszę, proszę bardzo. Vlog. Delon tupta. Trochę muchy męczą, ale popsikałam go absorbiną. W sensie resztką absorbiny pomieszaną z olejkiem waniliowym, bo na olejek waniliowy, no to wiecie, działają te komary. Że po prostu odstrasza, nie?
Tu mi była cała dupa. Cała. Tu też jeszcze mam zdarte.
I w jaki sposób mam to skomentować teraz?
Nie wiem, ale to było tak, że...
No.
Ręka, głowa w dół. Tak, kurwa.
Pamiętajcie, zawsze w kasku. Nieważne jaka sytuacja, zawsze w kasku. Tutaj Kornelia, wiecie, nie bierzcie zbytnio z niej przykładu, bo to tam nie ma co. Czasami tak, ale to rzadko. Trzeba uważać.
Tak jest, dobra, tak jest! Dobry koń! Super! Tak! Tak jest! Tak! Tak jest! <laughs> O, wydłużyłaś sobie Kornelia strzemiona? <laughs> Korneli, przypadło kuśnisko. Ale damy radę, moi drodzy, damy radę.
Lecę bez strzemion.
To rzuć je obok ochraniaczy.
Co?
Strzemię. Obok ochraniaczy rzuć. Czy on się zatrzymał, Kornelia, żeby zrobić siku? Żyjesz?
Nie. Spadłam na tą samą wiosnę.
Cześć, moi drodzy. Jest już wieczór. Konie sobie stoją. Nie wiem, gdzie jest siwy. To sobie tutaj ładnie, o! Stoi. Dzień dobry. No dzień dobry. Ale ładny. Taki bialutki. Co tam? No co piękny. No co słodki. Ale masz oczy. Co tam? Co tam, Siwson? Idziemy zobaczyć jeszcze do moich koni, które są tam. O. Gdzie Rudy? No dzień dobry. A ty jesteś ładny. Co tam? No co tam? Patrzcie sobie, patrzcie, zobaczcie. No Jezu. Zobaczcie, moi drodzy, co on sobie zrobił. Musiał gdzieś się obetrzeć. Tam jest Lelą. Patrzcie, jak oni ładnie wyglądają w takiej porze. No co śliczny? Co? No co tam? O, kaczka leży. Dobra. Patrzcie, jak jest ładnie. Tam konie, tu konie.
Ja mam ogólnie stajnię ogarniętą. Stajnia jest ogarnięta, tylko muszę jeszcze siano im dosypać. Muszę otworzyć belę tą. Tą resztkę dam Lelisowi. Albo, no, Lelisowi to otworzę. To bym musiała przytegować, ale nie dam rady sama. Ogarniemy. Do tego boks. I tu muszę tylko siano dołożyć, tam też siano i tylko się na siano przeprowadzić i będzie jazda. Nie patrzcie na syf, ale pokażę wam, co je Rudy. Tutaj mamy otręby ryżowe. Uwaga. Oj. Dobra. I teraz tak. Raz. Boże. Dwa. Mamy, moi drodzy, cztery miarki, cztery kubki tych po prostu to są otręby ryżowe, nie wiem, jak się odmienia, po prostu otręby ryżowe i Rudy dostał cztery kubki tego. I teraz idziemy to zalać i zaraz zobaczcie ciąg dalszy. Klimat, nie? Ja po prostu jak patrzę na tą stajnię, to czuję taki vibe. Nie wiem. Nie wiem jak wy, ale po prostu czuję taki klimacik, nie? Uwielbiam taki klimacik, naprawdę. Ale wydaje mi się, że czuję taki klimat, dlatego że mam strasznie dużo fajnych wspomnień stąd i po prostu dlatego czuję taki vibe tego wszystkiego. I co? Muszę teraz zalać tutaj ładnie wysłodki. Nie wysłodki. Wysłodki też dostaję, ale otręby ryżowe muszę zalać. Cześć, moi drodzy, to ja. Wysłodki, te wysłodki musimy przelać do tego. To jest biotyna dla Rudzika i teraz tutaj na początku wspominamy witaminę C, tu mamy witaminę C i tu mamy miareczkę 4 gramy i musimy witaminy C tak no ponad miarkę. Raz i dwa dla Rudego <clears throat> i jedną miarkę ponad dla Lelisa, bo Lelis dostaje tylko wysłodki i garstkę może Brandona, no nie wiem, tam parę granulków Brandona po prostu mu tak wrzucam czasami. I co? I teraz musimy biotynę otworzyć. I tutaj dajemy 3 miarki. O, dla Rudego. I tylko dla Rudego, Lelis nie dostaje biotyny. Lelis tylko witaminkę C. Kurde, nie nabrałam się. I co? I to w sumie a nie, to nie tyle. W tym pudle mamy Brandona. I dajemy Rudemu 3 kubki. Elegancko.
I mieszamy ładnie wszystko. Tutaj w sumie takie wodniste troszeczkę się zrobiło, ale to nic. Nic się nie dzieje. I tutaj Lelon. I Lelon tylko takie coś dostaje, bo on teoretycznie nie musi nic dostawać. Tylko takie o. Boksik Lelona. Tam mamy boks Rudego. Do Rudego też postawię. Tam zawieszę, mam takie zawieszane specjalne. Nie, naprawdę proszę, kochani, nie patrzcie na ten syf, nie, bo to jest tragedia. Obiecuję, że sprzątnę, nie? Obiecuję, że sprzątnę, serio. Będzie G. Z wami teraz, w drugim dniu już, bo zapomniałam dograć końcówkę tamtego odcinka. Tego odcinka w sumie. Wczoraj. Jestem dzisiaj. <laughs> I co? Jestem z Guciem. Gucia! Ha, Guciu! Chodź szybko! No chodź! Pamięta ktoś Gucia może? Pamięta go ktoś? <laughs> Oj! No i co, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dajcie znać jeszcze, jakie byście chcieli zobaczyć filmy na moim kanale, bo ja zbytnio ogólnie pomysłów nie mam i byście mogli podrzucić mi jakieś pomysły, bo nie jestem zbytnio kreatywna, ale coś wymyślę i oby do następnego odcinka, mam nadzieję, że wytrwam i dam radę i dogram wam coś jeszcze, żebyście mieli co oglądać. Także ja się z wami żegnam, do zobaczenia. <laughs>